Cześć, tu Hanna. Jest 13 stycznia 2022 roku. Jest zima, leży śnieg, jest dosyć zimno. W niektóre dni zimniej, w niektóre dni cieplej. Więc chciałam Wam pokazać, jak wygląda zima i śnieg w moim lesie. A potem opowiem Wam o tym, jak wygląda w Polsce proces budzenia się nas ludzi do naszych praw i naszych obowiązków. Co w takie zimowe dni możemy zrobić, nawet spotykając się tylko z innymi. Bo oprócz tego, że możemy wychodzić na nasze spacerki pod Sejm czy w inne miejsca z miłości do wolności, ale też możemy i powinniśmy zrobić dużo więcej. Zapraszam do obejrzenia krótkiej relacji z zaśnieżonego lasu. A wracając do naszego procesu budzenia i procesu przemian, które jak wiemy nie wydarzą się w jedną dobę. Jest to proces, trwa on latami. A moje spostrzeżenia odnośnie tego, w którym kierunku idziemy, są następujące. Przymuszanie nas do różnych rzeczy i medialny bełkot, tudzież bełkot polityków odnośnie sytuacji prawnej, przepisów prawa, ten bełkot zmusza nas do studiowania prawa i zastanawiania się nad tym, czym jest prawo, gdzie ono ma swoje źródło, z czego się zaczęło, jak to wszystko jest zbudowane, jakie są struktury tych wszystkich przepisów.
A studiowanie prawa doprowadza nas do konkluzji, że prawo w Polsce jest zdegenerowane i musimy coś z tym zrobić. Mamy coraz więcej ludzi budzących się, dochodzących do tego, że mają prawa, bo my mamy prawa, z jakimi się urodziliśmy. Niezbywalne prawa człowieka. Mówi o tym Karta Praw Człowieka ONZ. Do jakich praw się urodziliśmy, jakie niezbywalne prawa nam przysługują. Niezbywalne to znaczy nikt nie może nam ich zabrać i my nie możemy tych praw nikomu przekazać. I do czego nas doprowadza studiowanie prawa? Gdzie są źródła prawa? Jakie prawo nas obowiązuje? Jakie prawo nas nie obowiązuje? Już mówiłam o tym. Mamy taką wielką cegłę Jesteś człowiekiem, nie osobą, napisaną przez Ariana. Mamy też różne programy edukacyjne na YouTubie, na internecie, Wiedza dla wszystkich o prawie naturalnym. Oczywiście, kiedy mówimy o prawie naturalnym, to są to zasady prawa naturalnego, ale nie jest to cała struktura praw, która by nas rzeczywiście zabezpieczała i dawała wytyczne, jak postępować. Natomiast prawo naturalne jest w prawie ważne i było od zarania dziejów. My właściwie straciliśmy wiedzę o prawie naturalnym od 1947 roku, bo jeszcze w 1946 roku, okazuje się, prawnicy na studiach uczyli się o prawie naturalnym i potem to zostało zlikwidowane. Tak więc co jest w tej chwili w Polsce naszym głównym źródłem prawa? Każdy powinien przeczytać Kartę Praw Człowieka ONZ. Oprócz tego Karta Praw Człowieka Unii Europejskiej. A w Polsce naszym najważniejszym aktem prawnym jest konstytucja. I chociaż są tacy, co psioczą na konstytucję, ale jednak jeżeli ktoś się rzetelnie przyjrzy konstytucji, to można ją bardzo dobrze dla nas wykorzystać. Tam mamy zapisane nasze prawa, na przykład władzę zwierzchnią w Rzeczpospolitej Polskiej sprawuje naród.
Naród sprawuje władzę przez przedstawicieli lub bezpośrednio. Wiecie o tym i czytając konstytucję, ja się ostatnio dowiedziałam rzeczy, których nie wiedziałam. Nie wiedziałam, że ustawy, które są poniżej konstytucji, ustawy nie mogą powstawać sobie tak od jak grzyby po deszczu. Ustawy muszą być przygotowane do tych artykułów konstytucji, w których jest to opisane, że detale będzie regulowała ustawa. A nie może tak być w porządku prawnym, że piszemy sobie ustawę, która jest sobie amuzą i nie była wymieniona w konstytucji. Nie jestem do końca pewna, z czego to wynika, natomiast możemy tutaj dyskutować i chętnie posłucham, poczytam komentarza, jeżeli ktoś wie lepiej. Ale co zauważam? Zauważam wielu ludzi ogłaszających autonomię. Ogłaszających, że będą odtąd uznawali tylko prawo naturalne. Nie będą uznawali prawa wymyślonego przez jakieś korporacje, a już szczególnie obce korporacje. Poza tym przymuszanie nas do tego czy tamtego zmusza nas do zapoznania się z konstytucją, z Kartą Praw Człowieka, z naszymi niezbywalnymi prawami. I to jest nasza edukacja, która da nam dobre owoce, dlatego że wiedząc o tym, jakie mamy prawa, nie dajemy się manipulować. To jest dla nas teraz bardzo ważne w procesie budzenia się. Kiedy nie dajemy się manipulować, okazuje się, że mamy moc, że jesteśmy potęgą. A to, że w tej chwili powstające autonomie to są pionierzy autonomii, to chyba nie przeszkadza, dlatego że zawsze ktoś jest pierwszy i początkowo jest to garstka autonomii. Za chwilę będzie nas milion, zgodnie z planami Ariana, a potem to już poleci. To będzie jak kula śnieżna, która spada z zaśnieżonej góry w dół. Co jeszcze? No, zapoznaliśmy się z tym, że obowiązek zasłaniania sobie twarzy i zakładania różnych rzeczy na głowę nie jest w tej chwili wyrażony tak, żeby naprawdę był obowiązkiem. To jest wszystko fikcja, to jest wszystko manipulacja.
I kiedy się do tego obudzimy, kiedy zbierzemy argumenty i umiemy argumentować w jakichś sytuacjach, gdzie ktoś nas do czegoś zmusza, mamy rację, to po pierwsze, im więcej wiedzy, tym większą mamy moc sprawczą i po prostu wygrywamy nasze przypadki. Jesteśmy w stanie każdego przekonać, że to my mamy rację, dlatego że prawda jest po naszej stronie. I to jest znowu kolejny element budzenia się i rozumienia, w jakiej sytuacji jestem. Kiedy to zrozumiem, kiedy zdobędę wiedzę, jestem nietykalna. Co dzieje się w celu globalnego resetu? Na przykład niszczenie rolnictwa, niszczenie gospodarki. Ja w sobotę byłam na spotkaniu kooperatywy spożywczej na Pradze i to są przykłady, gdzie rolnicy produkują zdrowe jedzenie i mają wspaniały zbyt na to, co produkują. Kooperatywa spożywcza zbiera od rolników ich plony i sprzedaje bezpośrednio do konsumenta. Rolnik ma z tego więcej zarobku, a konsument ma znakomite produkty, świeże i podetknięte pod nos. Taka jest idea. Taka jedna kooperatywa spożywcza powinna zrzeszać 50 gospodarstw. Kooperatywy będą wyposażone w systemy sprzedażowe, które pomogą zorganizować sprzedaż i komunikację, pomogą klientom robić zakupy. Więc czekamy, aż system zostanie uruchomiony. On już jest prawie gotowy. Co jeszcze możemy robić? Mamy apkę Neybero do wymiany towarów i usług. To jest polska apka. Ja poniżej podam informację i link, jak się tam zapisać. Ja tam stworzyłam sobie bloga Fab News, Fab News Polska. Będę też tworzyła inne blogi. Jedne blogi będą do publicznego wglądu, inne blogi będą dla grup zainteresowań. Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Ale jest to nasza własna apka. I w związku z tą apką mamy już kolejny problem rozwiązany: wymiana towarów i usług między nami ludźmi. Jak już pewnie wiecie, dużym problemem, z jakim się borykamy, jest pieniądz. Pieniądz fiat. Pieniądz, który nie ma żadnego pokrycia. Kredyty tworzone przez banki, kredyty, które nie są pożyczkami i banki też nie mają pieniędzy na pokrycie tych kredytów, tylko wypisują na papierku liczby i w ten sposób kreują fikcyjny pieniądz. To bardzo nam utrudnia życie, bo daje władzę poprzez pieniądz, daje władzę ludziom, którzy chcą się panoszyć, tacy jak Klaus Schwab na przykład, poszukajcie go sobie, kto go jeszcze nie widział. Różnym perwertom i zboczeńcom daje władzę nad nami poprzez pieniądz. Ja będę powtarzać do znudzenia, że pieniądz nie jest tym, za co do tej pory go mieliśmy, bo pieniądz fiat, złotówka czy dolar, czy euro, pieniądz fiat jest drukowany bez żadnego limitu i ten, kto go drukuje, staje się właścicielem miliardów i wtedy, kiedy staje się właścicielem miliardów, może sobie wszystko kupić i każdego kupić. Ale to jest oszustwo tak naprawdę. Bo zobaczcie. Mam plik banknotów, który jest to kilka tysięcy euro. Są to serwetki. Wydrukowanie takiego pliku banknotów, dziesiątek tysięcy euro, to są grosze. To jest kilka złotych. Więc dlaczego mówi się nam, że mamy jakiś dług publiczny, jeżeli ktoś, kto nam wydrukował te pieniądze, nie musiał się zbytnio wysilać, żeby te pieniądze stworzyć? I dlaczego się zgadzamy na oszustwa? Jeżeli już mamy taką sytuację z pieniądzem, że tworzy go ktoś dla nas, kto jest wrogiem naszym, to czemu nie mielibyśmy używać jako pieniądz czegoś innego? Czegoś, co sobie sami stworzyliśmy, czegoś, co sami zaakceptowaliśmy. Tak więc oprócz apki i wymiany towarów i usług, ja mam jeszcze propozycję, żeby każdy zainteresował się kryptowalutą Husar i w miarę jak się uda, może Husara zintegrować z apką Neybero, żebyśmy używali naszej własnej waluty do wymiany towarów i usług. Kiedy używamy waluty fiat, musimy płacić podatek VAT, bo używamy przedmiotu, którego właścicielem jest ktoś z zagranicy.
I temu komuś za używanie jego copyright, za używanie papierków, które ten ktoś sobie nadrukował, ten ktoś każe sobie płacić 23% VAT. Kompletnie za nic, bo jest to oszustwo. Oszuści zarabiają na nas ogromne kwoty. Pomyślcie sobie, ile transakcji robimy dziennie i z każdej transakcji 23% idzie do kieszeni złodziei. Więc może czas przerzucić się na własną walutę. I teraz tak, ja wiem, że będzie wielu malkontentów, krytyków, którzy będą marudzić i narzekać, a po co mi apka jakaś, a po co mi jakaś kryptowaluta, to jest niebezpieczne. Słuchajcie, nikt Was nie zmusza, a Neybero i Husar jest moją propozycją na początek. Ktokolwiek znajdzie lepsze rozwiązania, prawdopodobnie się pojawią kolejne rozwiązania. Niech używa innych rozwiązań, ale kluczem do absolutnej rewolucji, przewrócenia tego świata do góry nogami i powrotu do normalności, do tego, że to my ludzie pracujemy i my ludzie z owoców naszej pracy się bogacimy, a nie garstka oszustów doi z nas na każdym kroku, bo jesteśmy ślepi i głusi na to, co nas otacza. Udzielamy milczącej zgody na oszustwa, którymi jesteśmy zalewani jak falą tsunami. I tego właśnie możemy się pozbyć, jeżeli odważymy się pójść w nowym kierunku i sami prowadzić własną gospodarkę, wymianę towarów i usług, posługiwanie się własnymi walutami równoległymi. Wtedy nie będziemy musieli przed nikim klękać, prosić o jakieś QR kody, paszporty, błagać o zatrudnienie, o cokolwiek. To my będziemy milionerami. To my będziemy multimilionerami. Z naszej pracy, którą wykonujemy, bo to się nam należy. I na tym chcę zakończyć pierwszą część. Zapraszam na drugą część. Druga część będzie o wydarzeniach światowych. Nazwałam ją Moda na sukces i białe kapelusze. Serdecznie pozdrawiam.